OpenAI udostępnia nowe modele i funkcje, jednocześnie zgarnia ogromne dofinansowanie. Jakie plany i jakie plotki krążą wokół przyszłości firmy? Google również pokazuje nowe zabawki, jednocześnie walczy w sądzie o kontrolę nad swoją przeglądarką. Meta zrobiła coś dobrego dla nastolatków i jednocześnie staje przed sądem za swoje praktyki monopolowe. O co chodzi? Debiutują nowe modele graficzne od Runway i Midjourney. Gdzie jesteśmy z generacją obrazu? Wraca Microsoft Recall. Czy jest się czego obawiać? I jeszcze Amazon w końcu rozpoczyna budowę alternatywy dla Starlinka. Zaczynamy. Zacznijmy od OpenAI, które w kwietniu zgarnęło 40 miliardów dolarów od inwestorów na swój dalszy rozwój. To więcej niż Microsoft podobno zapłacił na początku 2023 roku. I teraz firma wyceniana jest na 300 miliardów dolarów. To plasuje ją wśród <laughs> najcenniejszych firm prywatnych na świecie. Liderem inwestorów jest japoński SoftBank, a połowa tej kasy ma iść na budowę Stargate, czyli wielkiego projektu, wielkiego centrum danych, który ma być de facto już dzisiaj konkurencją dla Colossusa, który zbudowało xAI, czy podobnego rozwiązania, podobnego projektu, który Meta buduje w Luizjanie. Poza tym sam Altman zapowiada, że OpenAI udostępni nowy, otwarty, duży model językowy, otwarty, czyli dostępny w wersji open source. To byłby powrót do tego, co firma robiła przed debiutem czata GPT, bo ostatni taki otwarty model udostępniony publiczności to GPT-2. Natomiast na razie firma udostępnia dalej zamknięte modele. W kwietniu było ich kilka. Udostępniony został o3 model i o4-mini. To są duże modele zdroworozsądkowe dostępne w płatnych wersjach czata GPT. Poza tym GPT-4 zostało ostatecznie zastąpione przez GPT-4o, czyli coś, co jest już dostępne, natomiast w tej chwili nie będzie już tego przełączania się na GPT-4, jeżeli wyczerpiemy limit przy darmowym koncie. GPT-4o będzie domyślnym modelem dla całej aplikacji. OpenAI udostępniło też model GPT-4.1, ale on jest dostępny tylko przez API, więc póki co w czacie go nie zobaczymy. Inna ciekawa rzecz dla programistów to Codex CLI, czyli agent, kodujący agent dostępny w trybie wiersza poleceń, który może się przydać do zadań programistycznych. Warto będzie sprawdzić, jak działa. ChatGPT dostaje też pamięć. Niestety. To znaczy będzie to działało w ten sposób, że czat będzie mógł pamiętać, nasze konwersacje, które odbywamy w ramach kolejnych sesji i dzięki temu będzie mógł się bardziej personalizować pod nasze potrzeby. Mówię niestety, no bo to powoduje, że czat będzie się powoli przesuwał w kierunku personalnego asystenta, a nie narzędzia, które pozwala na niezależne od siebie zapytania. W miarę upływu czasu może to doprowadzić do tego, że każdy z nas będzie mieć trochę innego czata, a ja nie jestem wcale przekonany, że to jest wartość dodana. Na szczęście będzie to można wyłączyć w ustawieniach. Póki co ten tryb pamięci jeszcze nie jest dostępny w Europie i też wymaga konta płatnego. Natomiast no, biorąc pod uwagę, jak to się rozwija, w jakim to idzie kierunku, możemy się spodziewać, że prędzej czy później wszyscy to dostaniemy. No i do nas będzie należała decyzja, czy chcemy tą pamięć, a więc idącą za nią personalizację mieć, czy może raczej to wyłączymy. Czat pomoże nam też w zakupach. Nowa funkcjonalność pozwala na wsparcie procesu, czyli zadajemy zapytanie i czat przeszuka internet i dostarczy nam rekomendacje zakupowe. Krąży też plotka, że OpenAI buduje po cichu swoją własną sieć społecznościową. Coś jak Twitter X. To byłaby kolejna, nie wiem już która próba odebrania użytkowników Twitterowi, ale pokazuje też kierunek. OpenAI potrzebuje więcej danych, no a istotnym źródłem tych danych są media społecznościowe, które nie chcą się dzielić zbyt łatwo, wobec czego może można spróbować stworzyć własne medium społecznościowe, albo własną przeglądarkę, albo może kupić przeglądarkę, na przykład Chrome. Zaraz, zaraz, jak to kupić Chrome? No właśnie, bo Chrome może być na sprzedaż. Google od dłuższego już czasu toczy proces z Departamentem Sprawiedliwości amerykańskim, w którym to jest oskarżane o praktyki monopolistyczne. Mówiłem o tym w materiałach w zeszłym roku. Obecnie wchodzimy w nową fazę. Jedną z możliwości rozwiązania procesu jest oddzielenie Chroma od Google'a. No to jest oczywiście problem, dlatego że Chrome to 70% rynku przeglądarek mniej więcej, których używają ludzie na całym świecie. Utrata kontroli nad tym narzędziem byłaby dla Google z pewnością sporym problemem. Po Chrome oczywiście od razu ustawiła się kolejka chętnych, na przykład Yahoo albo wspomniane OpenAI, które również wyraziło zainteresowanie zakupem. To znowu pokazuje, że firmy zajmujące się sztuczną inteligencją potrzebują naszych danych. Perplexity przykładowo zapowiedziało budowę własnej przeglądarki internetowej. Oczywiście chętnie kupiłaby Chroma, gdyby była taka możliwość. Własnej przeglądarki, która ma być super mocno inwigilująca, no bo potrzebne są dane, żeby wiadomo, AI było lepsze, było bardziej personalizowane. Znowu, ja nie jestem fanem tego pomysłu, no ale tak wygląda na to, że w tym kierunku chcą iść twórcy największych narzędzi AI. Ale Google robi swoje, wypuściło Gemini 2,5 dla wszystkich również bezpłatnych użytkowników, udostępniło Veo 2 dla płatnych użytkowników Gemini. Był też event Cloud Connect, na którym Google wypuściło bardzo dużo nowych rozwiązań wspierających agentyzację, między innymi nowy protokół komunikacyjny Agent to Agent, który ma być konkurencją dla innego protokołu do komunikacji agentów z agentami MCP. Wypuściło też Firebase Studio, czyli takie narzędzie, które pozwala nam budować aplikacje w ciągu kilku minut za pomocą prostych poleceń. Robi to duże wrażenie. I na koniec warto odnotować, że AI Overviews są już również dostępne w Europie, czyli również w Polsce, czyli w wynikach wyszukiwania Google w tej chwili w pierwszej kolejności uzyskujemy to takie podsumowanie generowane przez Gemini, a dopiero później mamy wyniki wyszukiwania płatne i bezpłatne. No to pokazuje kierunek, w jakim Google idzie. No i cóż, nie uciekniemy chyba od AI w tej chwili już również w wyszukiwarce. Tymczasem Meta zmieniła swoje podejście do nastolatków i postanowiła zrobić dla nich coś dobrego. Zaskakujące, ale prawdziwe. Po pierwsze, wyłączyła publiczną widoczność profilów nastolatków. To znaczy teraz, jeżeli nastolatek chce, aby jego profil był widoczny publicznie, nie dla znajomych, ale dla każdego, to musi na to zgodzić się rodzic. Pojawia się opcja, w której to rodzic może się na coś takiego zgodzić, ale bez tej zgody nastolatek po prostu nie może upublicznić swojego profilu. Zostało również wyłączone możliwość live streamingu. Będą blurowane treści, które są na granicy nagości. System, to znaczy czy to Instagram, czy Facebook będzie ostrzegał nastolatków, że siedzą za długo, albo na przykład jeżeli będą korzystać z niego w bardzo późnych godzinach wieczornych, że jest już późno. Będzie też włączać quiet mode w nocy, to znaczy wyłączać powiadomienia w godzinach wieczornych. No, wszystko fajnie, no, to są bardzo sensowne posunięcia, bardzo mocno oczywiście spóźnione, ale fajnie, że Meta dochodzi do jakichś wniosków i coś chce robić w tym kierunku. Rozpoczął się również proces Mety o praktyki monopolowe, które stosowała. Chodzi tu przede wszystkim o przejęcie Instagrama w 2012 roku, a następnie przejęcie WhatsAppa w 2014 roku. Zarzuty są takie, że Meta przejęła te firmy, ponieważ obawiała się ich rozwoju i obawiała się konkurencji, więc zanim te firmy się rozwinęły, no to po prostu zostały przez Metę kupione i wpasowane w ekosystem firmy. No cóż, no to nie są jakieś nowe wiadomości. Książki na ten temat już powstały, ale widocznie ktoś doszedł do wniosku, że może warto temat zbadać od strony sądowej, więc te procesy zaczęły się toczyć. Ludzie zeznają, różne ciekawostki z tego procesu wypływają. Co z tego wyniknie, nie wiem, zobaczymy, to dopiero początek, no ale potencjalnie coś się może wydarzyć, może to w jakiś sposób wpłynąć na działania big techów. Meta oczywiście się broni, mówi, że TikTok i że żaden monopol. No tak, właśnie TikTok. Donald Trump przedłużył ultimatum na sprzedaż TikToka o kolejne 75 dni. No cóż, no to zaczyna poważnie wyglądać dla Bidens, naprawdę poważnie. Warto też odnotować, że przed kongresem w innej sprawie zeznaje Sarah Wynn-Williams, była szefowa Global Public Policy Mety.
której wspomnienia, książkę, Meta próbowała zbanować i wyrzucić ze sprzedaży. Oczywiście, że już czytam, jest grubo. Natomiast oprócz tego Meta debiutowała Llama 4, czyli swój flagowy duży model językowy. Nowa wersja zdobyła przebojem pierwsze miejsce w Chatbot Arena, czyli w tym takim rankingu, gdzie ludzie głosują anonimowo, który model lepszy i w ten sposób powstaje lista najlepszych modeli. No i okazało się, że Meta postanowiła być tutaj jak Volkswagen i zrobiła specjalną wersję Llamy 4 dla Chatbot Areny, dzięki czemu można było zająć pierwsze miejsce, a ta Meta Llama 4 normalna już jest trochę inna. Także dobre posunięcie. Volkswagenowi dobrze to zrobiło również. Idźmy dalej tą drogą. Świetny pomysł. Oprócz tego odbył się pierwszy LlamaCon, czyli taki event dla deweloperów AI Mety, na którym pokazano Llamę dostępną przez API oraz aplikację mobilną Meta AI. Meta AI, z którego korzysta już ponad miliard ludzi, przynajmniej tak twierdzi firma. Może ty też korzystasz i o tym nie wiesz. A widziałeś maila, którego Meta wysłała do użytkowników w Europie w minionym miesiącu? O tym, jak będzie wykorzystywać twoje dane i że możesz na przykład się temu sprzeciwić? Zachęcam pogrzebać w skrzynce pocztowej, mailowej. Może gdzieś tam ten mail jest i może warto podjąć jakieś działania już teraz. Dwa słowa o modelach graficznych, które debiutowały w kwietniu, a więc nowym modelu od Runway i nowym modelu Midjourney.
All right, everybody, it looks like I found the specimen, but should I just grab it?
Seeing double.
Let's do two cats eating picnic in a park.
They're also eating strawberry. Add a unicorn in the background.
Actually, do you understand me better if I speak Norwegian? Vi har gjort alt det her, men vi tar og flytter oss til skikkelig norske fjell. So I just told it to be a little bit more mystical, having like this Soria Moria feeling, which is an artwork from Norway. Oh, that's pretty cool.
Create a cinematic shot of an egg-shaped witch in the middle of the autumn forest.
Okay, make 100 of these little tiny chickens in a photographic style.
Add a whale flying in the background.
화면을 노려보고 있는 모습으로.
Oba wideo pokazują imponujące możliwości generacji obrazu, jakie już dzisiaj są możliwe. Runway stawia na coś, co nazywają world consistency, czyli na to, aby możliwe było zachowanie spójności między obrazami albo na przykład obiektami czy postaciami wygenerowanymi w różnych scenach, dzięki czemu będzie można tworzyć dłuższą sekwencję wideo, docelowo coś a la film, czy choćby nawet tylko teledysk. No bo to jest jeden z większych problemów, jaki mamy przy tych generatorach. Z kolei Midjourney postawiło na dokładność detalu, na dokładność tekstur, które malują obiekty w ramach generatów. Jest też obsługa głosowa, no i możliwość wykorzystywania tak zwanego trybu draft, który pozwala generować obrazy szybciej, ale za to też taniej, bo Midjourney jest już od pewnego czasu wyłącznie dostępny w wersji płatnej, więc no to ma znaczenie. Demonstracje obu firm dowodzą, że postęp w generacji grafiki, czy to statycznej, czy wideo, jest nieustający. No i branża kreatywna będzie nadal nieustająco pod presją tych rozwiązań. Microsoft ma już 50 lat. Szybko poszło. Ja jeszcze pamiętam DOSa, pamiętam Windows 3.11, pamiętam Windows 95 i jego premierę w krakowskim Pałacu Sztuki w latach 90. Pamiętam oczywiście kolejne wersje Windowsów też i różne inne produkty, które Microsoft wprowadzał. No cóż, długą drogę Microsoft przeszedł przez te 50 lat i bez wątpienia jest to wielki sukces Billa Gatesa na początku, czy później kolejnych jego następców. Więc cóż, no 50 lat. Z okazji tych 50 lat w kwietniu odbył się Copilot Plus Event, na którym to evencie firma zaprezentowała nowe funkcjonalności swojego Copilota i jego aplikacji, czy to desktopowej, czy to mobilnej. Nie dostrzegłem tam specjalnie niczego nowego względem konkurencji. Doszedł Copilot Vision, czyli możliwość oglądania obrazów, doszło Computer Use, czyli że Copilot będzie mógł używać naszego komputera, żeby coś zrobić. Agentyzacja w różnych wariantach, podcasty robione z dokumentów, niczym Google Notebook LM. Warto odnotować, że ekosystem Office 365 ma w związku z tym z grubsza podobne możliwości, jeśli chodzi o AI, jakie oferuje Google Workspace. Ale moją uwagę przyciągnął Microsoft Recall, czyli pomysł, z którym Microsoft wyskoczył już w zeszłym roku i został za to zmiażdżony przez krytyków. Co to jest Microsoft Recall? Generalnie to jest taki pomysł, że Windows będzie nagrywał wszystko, co pojawia się na naszym ekranie. Nagrywał i przechowywał po to, żebyśmy mogli później wyszukać sobie coś, co gdzieś tam robiliśmy i przypomnieć dzięki temu, no bo wiadomo, wszyscy jesteśmy przeładowani informacjami, nie ogarniamy tego, co się dzieje, więc tu nam Windows pomoże.
Co może pójść nie tak? No właściwie wszystko, no bo idea, żeby nagrywać cały ekran nieustająco, jest cokolwiek brawurowy, został skrytykowany przez specjalistów od cyberbezpieczeństwa, przez ludzi zajmujących się prywatnością, przez użytkowników. No generalnie pomysł nikomu się nie spodobał, Microsoft się z tego wycofał, no ale pomysł wrócił. No i teraz ma być tak, że Microsoft Recall będzie można włączyć, wyłączyć. Będzie nawet można odinstalować. Ma być to konfigurowalne, to znaczy będziemy sobie mogli wybrać, co się ma nagrywać. Ma to być nagrywane i przechowywane lokalnie na komputerze i to zaszyfrowane i Microsoft ma nie mieć do tego dostępu. Tak, to wszystko miało być inaczej w pierwszej wersji. Czyli generalnie wszystkie problemy zostać miały zażegnane. No cóż, to co ważne to to, że żeby ta funkcjonalność w ogóle mogła zadziałać, to po pierwsze trzeba mieć Windows 11, po drugie trzeba będzie mieć Copilot plus PC, czyli taki komputer, który ma wbudowany NPU, dodatkowy procesor służący do przetwarzania AI. Więc póki tego nie masz, to przynajmniej na razie nie musisz się przejmować Microsoft Recall. Chyba że coś się zmieni w miarę upływu czasu. Aha, i pamiętaj, jeśli używasz Windowsa, czy to w domu, czy na przykład w pracy, może na uczelni albo w szkole, to to, czy ten Microsoft Recall będzie włączony i co w ramach niego będzie albo nie będzie nagrywane, decydować będzie administrator tego komputera. I to niekoniecznie zawsze ty jesteś tym administratorem. Więc choćby również dlatego warto się zastanowić, co wprowadzenie takiej funkcjonalności docelowo może dla nas wszystkich tutaj oznaczać. Oczywiście zawsze można próbować nie korzystać z Windowsa i to też jest jakaś opcja, no ale czasami nie da się tego uniknąć, więc warto wiedzieć. I na koniec Amazon w końcu wystrzelił pierwsze 27 satelitów projektu Kuiper, czyli swojego satelitarnego internetu, konstelacji docelowo planowanej na 3000 satelitów. Mamy więc trzeciego gracza po SpaceXie i chińskim Qianfan, który już wystrzelił kilkadziesiąt satelitów. Oczywiście SpaceX ma ich tysiące, więc tu jest nieustająca dominacja, no ale to się będzie zmieniać. Kolejni gracze mówią, że chcą wejść w tą przestrzeń, w tym europejski OneWeb od Eutelsatu. Są też inne firmy, które coś tam robią w tym kierunku. No cóż, no w kosmosie będzie bardzo tłoczno, jak to wszystko zostanie zbudowane i te wszystkie konstelacje będą nam ten internet udostępniać. No i fajnie, że internet będzie dostępny na całej planecie, wszędzie. Będziemy mogli go wykorzystywać do czegoś ważnego, przewijania TikToka, oglądania memów czy innych istotnych kwestii. Oby. Miejmy nadzieję. Do następnego.